Fedora 11 mamy już zainstalowaną w tej chwili. Jedną z najważniejszych rzeczy, żeby zacząć resztę cyklu instalacji i konfiguracji systemu, jest korzystanie z konta roota. Podczas instalacji podaliśmy hasło roota. To hasło w tej chwili wykorzystamy, żeby zalogować się na to konto. Pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy w menu programy, następnie narzędzia systemowe. Wybieramy terminal. Otwiera nam się terminal. No i żeby zalogowac się na hasło roota, musimy wpisać polecenie, które brzmi su, enter. I teraz system chce, żebyśmy podali hasło. No i hasło podajemy, jakie wpisaliśmy podczas instalacji dla roota. Hasła nie widzimy, ile znaków wpisujemy. Po wpisaniu hasła, jeżeli jest bezbłędnie, to zalogujemy się na konto, klikamy Enter po wpisaniu hasła. Wpisałem bezbłędnie, jesteśmy na koncie roota. I z tego konta możemy wydawać polecenia do instalacji różnych programów, konfiguracji systemu, no i wszystkiego związanego z dalszą częścią tego kursu.